Witajcie, witajcie kryptodegeneraci. Czy można było przewidzieć, kiedy tego bitcoina sprzedawać, kiedy tego bitcoina akumulować, kiedy tego bitcoina sobie e, tak mnożyć, brać trochę dźwigni, bo wiemy, że idzie do góry, a kiedy właśnie uciec z rynku tak, żeby nie było takiej sytuacji jak teraz, że bitcoin nagle po dwadzieścia jeden tysięcy, a my go trzymamy. Otóż jest taki wskaźnik, jest taki wskaźnik, który działa sto procent od lat i są to cykle bitcoina i o tych cyklach pełny film zrobiliśmy na naszym kanale na YouTube. E, Tutaj macie mały taki smaczek tego filmu, polecamy obejrzeć sobie całość, bo naprawdę cykle są najważniejsze w tym rynku i będą prawdopodobnie przez jeszcze wiele, wiele lat i nie słuchamy żadnych tam innych, co mówią inaczej.
I tak się działo od samego początku powstania Bitcoina. Z zastraszającą dokładnością, co do miesięcy, może nawet tygodni, co daje nam ważną informację, jeżeli chodzi o decyzję, czy dołączyć do rynku, czy też powoli się wycofywać.
Zobaczmy więc na ciekawy diagram przedstawiający ten fakt. Sprawdźmy ten cykl Bitcoina i osiągnięte ceny.
Poza tą informacją mamy również dokładną informację, który rok jest rokiem akumulacji, który jest rokiem korekty, a który daje nam silny wzrost.
Hej, e, sorry, że przerywam film. E, zajmie mi to dosłownie tylko chwilkę. Otóż chodzi o to, że kryptowaluty są niesamowicie ważne. Dlatego szerzenie wiedzy o nich jest teraz najważniejszą rzeczą, jaką można robić. E, my, czyli ja i mój brat Krzysiek, chcemy szerzyć ten nowy, przyszły system finansowy, który w przyszłości używany będzie na całym świecie. Chcemy go szerzyć ze wszystkimi Polakami i dla Polaków przede wszystkim. Właśnie dlatego nasz kanał jest po polsku. Pomóż nam i polub ten film, napisz jakiś komentarz, bo dzięki temu algorytmy YouTube'a pokażą go największej liczbie rodaków. Zacznij działać, otwieraj firmy, programuj, inwestuj. Jeżeli pracujesz dla rządu, to otwieraj drzwi dla kryptoekonomii, bo to jest przyszłość. I musimy razem pracować, aby Polska miała w tej przyszłości ważną rolę. Dzięki serdecznie za wysłuchanie, a teraz już wracamy do filmu. Więc jak widać wyraźnie na analizie przeprowadzonej przez portal HackerNoon, najlepsza faza, jeśli chodzi o zyski, jest to faza numer jeden. I pod koniec roku tej właśnie fazy najlepiej brać zyski.
Przyjrzyjmy się dokładnie, a zobaczymy, że do tej pory najlepsze momenty na realizację zysków to zazwyczaj koniec czwartego kwartału, rok roku dwa tysiące trzynastym i siedemnastym. I wynika na to, że będzie to końcówka kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Najlepsze z kolei lata do tej pory na powrót do rynku i ponowną inwestycję to były końcowe miesiące lat dwa tysiące czternasty, dwa tysiące osiemnasty i najprawdopodobniej